W kolejnym vlogu. Dzisiaj wykonujemy orkę. Wczoraj woziłem obornik, ale niestety już wam tego nie nagrałem, za co przepraszam. Podepniemy cięgło. No, łącznik górny, już mówiąc tak fachowo. Muszę go jakoś złapać. Może mi się jakoś uda. Od czego się ma nogi? Jest ambitny plan, żeby tam działkę za statkiem zaorać na finisz. Już będę miał część na jarę z pola oborane. Tutaj mamy żyto. Ładnie rośnie. A ja cóż, takim szybkim wstępem yy, zabieram się do pracy, podpinam pług i widzimy się na polu. Chciałem wam pokazać, jak się ora. Pole tak wygląda. Odkładnice strasznie się nie, nie lepią. Taka głębokość. Ile mogę po prostu tym ciapajkiem. Wezmę to tak trochę. O. No to tak ponad kostkę. No. Ale jest gorszy problem. Co jest grane? Nowa, nowy, nowa pompa i rozdzielacz. Ja podnoszę pług, a tu kurde taka jazda. Ja cię kręcę. Włączę lampę. Ja cię kręcę. Przewody są suche. Chyba. Jeszcze tak bardzo nie zwracałem na to uwagi. Ale co tu się mogło rozszczelić? Ja cię kręcę, muszę to, muszę zjeżdżać. Boż, problemów tak zwykle nie będzie końca. Ech. No i co tu robić teraz? Wyłączam pompę, zjeżdżam na bazę. Widzimy się na warsztacie. Po raz kolejny. Ale jaja! Patrzcie na jakość nowych części. Taka to jest jakość nowych części.